Cześć, witam Was serdecznie. Zapraszam na drugą część filmiku na temat ciekawostek w Ameryce, albo innymi słowy tego, co mnie zdziwiło po tym, jak przyjechałam do Stanów. Jeżeli nie widzieliście pierwszego filmiku, to podlinkuję Wam go tutaj na górze. Zachęcam do obejrzenia i zapraszam na dzisiejszy filmik. Jeden z moich ulubionych tematów to jest zakupy. Bardzo dużo ludzi przyjeżdża do Stanów robić zakupy. Wiem, że jest to stereotyp, że Ameryka to jest naprawdę super miejsce do robienia zakupów i po części się z tym zgadzam. Kilka tipów i kilka rzeczy, które mnie zdziwiło tutaj na samym początku, to jest to, że w sklepach nigdy nie zobaczycie ostatecznej ceny. Cena, która jest w sklepach na metkach, to jest cena przed podatkiem. Do tego, w zależności od stanu, bo to znowu jest coś, co reguluje każdy stan oddzielnie, trzeba sobie dodać podatek. U nas w stanie Washington to jest 10%, które trzeba sobie do ceny jeszcze dodać i to będzie dodane oficjalnie przy kasie. W innych stanach to są bardzo różne wartości. W Oregonie, który jest sąsiednim stanem do stanu Washington, nie ma w ogóle podatku od sprzedaży. W innych stanach, na przykład na Hawajach, to jest bodajże 4% z tego co pamiętam i podam Wam tutaj na górze kilka innych takich progów procentowych w innych stanach. Tip numer 2. Nie płaćcie pełnej ceny w Ameryce. W Ameryce zawsze jest jakaś wyprzedaż i na wszystko zawsze jest jakiś kupon. Wystarczy sobie wpisać w telefonie, w internecie, gdziekolwiek, jak jesteście na przykład, nie wiem, w Macy's, Macy's kupon i na pewno coś Wam wyskoczy, bo tam zawsze jest jakaś wyprzedaż i zawsze znajdziecie jakiś kupon. Ja nie pamiętam, kiedy zapłaciłam jakąkolwiek pełną cenę za cokolwiek. Nie mówię już o żadnych aplikacjach i żadnych innych rzeczach, które gwarantują Wam cashback, jak na przykład, nie wiem, płacicie specyficznymi kartami kredytowymi albo używacie jakiejś aplikacji w telefonie do zakupów online, zawsze możecie jeszcze dostać jakiś cashback, który będzie procentem tego, co wydacie na dane zakupy. Kolejna rzecz, o której też się bardzo dużo słyszy, to jest polityka zwrotów w Ameryce. Tak, jest to prawda, wszystko tutaj można zwracać. Niezależnie, czy kupuje się to w normalnym sklepie, czy kupuje się to online, wszystko zawsze <laughs> można zwracać. Bardzo rzadko jest to 30 dni, najczęściej jest to więcej. W niektórych sklepach można zwracać rzeczy dożywotnio. Costco, REI to jest taki sklep z rzeczami outdoorowymi do hajków, kempingu i różnych innych nadwornych aktywności. W Nordstromie można wszystko zwracać dożywotnio. Także to jest fajne i ja to bardzo doceniam, ale tego nie nadużywam. Zwykle tutaj płaci się kartami kredytowymi, rzadko kiedy, naprawdę rzadko kiedy używam gotówki tutaj, w ogóle zwykle nie mam gotówki żadnej przy sobie. Tutaj, słuchajcie, wszystkie pieniądze wyglądają tak samo. Dolary, wszystkie dolary są zielono-czarne, nie ma innych kolorów dla innych nominałów. Monety, wszystkie wyglądają tak samo i numerki są naprawdę malutkie, gdzieś tam dookoła na brzeżku napisane, co ta moneta, ile ona ma.
Także ja na początku w ogóle nie wiedziałam, jak mam płacić. One mają trochę różne rozmiary i te rozmiary to są takie ogólnie przyjęte rozmiary, na przykład jak się mówi, coś jest dime size, to znaczy, że jest rozmiaru 10-centówki, bo 10-centówka jest najmniejszą monetą. 25-centówka jest największą, także po tych rozmiarach jest to łatwo rozróżnić po jakimś czasie, ale na samym początku ja, słuchajcie, stałam czasami jak po prostu jakiś ślepy człowiek i czytałam, co tam jest napisane na tej monecie, bo totalnie nie wiedziałam, co to jest za nominał i co to jest za wartość. A i słuchajcie, jedna rzecz, która naprawdę jest tutaj wielka i która naprawdę dla mnie jest jak zbawienie teraz, jak mam małe dziecko w domu, to jest to, że wszystko tutaj można kupić online. Wszystko, wszystko, wszystko. Od oczywiście zakupów jakichś tam elektronicznych, ubrań, AGD, po jedzenie. Ja w tej chwili bardzo często używam czegoś, co się nazywa Prime Now. To jest taka wtyczka do Amazonu. Jeżeli macie członkostwo Prime na Amazonie, to możecie zamawiać rzeczy z różnych sklepów, na przykład Whole Foods, o którym wcześniej wspominałam, który ma tą zdrową żywność i jest tam dwugodzinna dostawa za darmo, jeżeli wyda się minimum 35 dolarów. Także ja z tego korzystam naprawdę bardzo, bardzo często. Na pewno słyszeliście, że w Ameryce jest tanie paliwo. I tak, to jest prawda. To znowu zależy oczywiście od stanu. W niektórych stanach paliwo jest super tanie, na przykład w Teksasie jest bardzo tanie paliwo, dlatego że oni trochę swojego paliwa mają. W innych stanach jest to trochę droższe, na Hawajach zdecydowanie paliwo jest droższe, bo to są wyspy, no i ciężej je tam dowieźć. Ale generalnie paliwo jest i tak dużo, dużo tańsze niż w Europie. Dlatego śmiesznie jest, jak się jedzie do Kanady, która jest bardzo blisko Seattle. Zawsze tuż przed granicą tankujemy pełny bak, tak żeby dojechać do Whistler, bo to jest nasza najdalsza i najczęstsza destynacja w Kanadzie. Tam lubimy jeździć na narty. I akurat na tam i z powrotem starczy pełen bak tutaj natankowany w Stanach. Paliwo średnio kosztuje około 3-3,5 dolara za galon, czyli za 4 litry, także naprawdę tanio.
Tutaj na tym klipie widać też dwie różne ceny za ten sam rodzaj paliwa i różnica wynika z tego, że płacąc gotówką jest taniej niż płacąc kartą.
To tanie paliwo, ale też wielkie, wielkie odległości między wszystkim, bo to jest po prostu duży kraj, są powodem tego, że każdy tutaj prawie ma samochód. Nie ma tutaj też w ogóle prawie komunikacji miejskiej. To znaczy jest, ale jest totalnie bezużyteczna moim zdaniem. W Nowym Jorku sprawa wygląda trochę inaczej, bo tam jest metro, także to jest zdecydowanie coś, na czym można polegać, ale wszędzie indziej jednak samochód. Dlatego ja często jak podróżuję gdziekolwiek, to prawie zawsze wynajmuję samochód. No to ciągnąc temat dalej, jako że wszyscy tutaj prawie mają samochód i jako że jak wszyscy wiemy, Amerykanie lubią wygodę, powstało bardzo wiele miejsc, które oferuje tak zwane drive-thru. I to nie jest tylko restauracja fast food, tak jak na przykład McDrive czy coś w tym stylu, tylko to są kawiarnie, to są banki, które mają drive-thru i można na przykład sobie wypłacić albo wpłacić pieniądze, nie wysiadając w ogóle z samochodu. To są apteki, co jest dla mnie już w ogóle przedziwne. Także jak ktoś by się uparł, to może w ogóle prawie cały dzień z tego samochodu nie wychodzić.
W aptekach nie dziwne jest tylko to, że można tam kupować rzeczy prosto z samochodu. Sam układ aptek jest tutaj często inny niż to, co znałam z Polski. Bardzo często apteki są w środku sklepu. I to nie tak, że one są w centrum handlowym, ale dalej są jakby wydzieloną apteką, tylko na przykład są w środku Targetu. Idziecie do sklepu i jedna część Targetu ma jakieś takie rzeczy higieniczne, szampony, mydła i tak dalej i aptekę. Gdzieś tam z boku przy ścianie jest okienko i tam możecie sobie kupować leki na receptę i porozmawiać z farmaceutą, ale to wszystko jest tak jakby w sklepie. Oprócz tego nie ma czegoś takiego jak apteka, która jest tylko i wyłącznie apteką i tutaj mam na myśli leki. Każda apteka, która nawet jest wolno stojąca, która nie jest w tym Targecie, to jest apteka taka jak Rossmann, czyli oprócz tego, że to jest apteka, to jest też drogeria. Coś, co część z nas na pewno zna z filmów, to są te charakterystyczne opakowania leków na receptę w Ameryce. Tutaj każdy lek wygląda w ten sposób. Nie dostaniecie leku, który jest w takich normalnych listkach, chyba że to są leki, które można kupić bez recepty. Wszystko jest pakowane indywidualnie dla każdego pacjenta, zamówione przez lekarza i rozdzielane co do jednej tabletki, także nic Wam nie zostanie. To jest akurat lek, który ja kiedyś dostałam i go nie wzięłam, dlatego go mam jeszcze, ale jeżeli byłaby to jakaś terapia, na przykład antybiotyk, który muszę wziąć, nie wiem, powiedzmy przez 10 dni, to dostanę dokładnie tyle tabletek, ile potrzebuję.
Ciekawostka jeszcze, recepta zwykle nie jest wręczana pacjentowi do ręki, tylko jest wysyłana przez lekarza prosto do apteki. Później apteka wysyła Wam SMS-a, kiedy lek jest gotowy do odbioru.
I kolejna rzecz, która za tym idzie, to na pewno też z filmów możecie kojarzyć, ludzie mają coś takiego, co się nazywa medicine cabinet. I często w łazienkach po prostu za lustrem, lustro się otwiera i to są takie bardzo wąskie półeczki, na których właśnie te leki się mieszczą. My akurat nie mamy tego w domu, ale pokażę Wam to z boku, jak to wygląda w jakimś tam innym ujęciu. Kwestie domu to jest prawdopodobnie materiał na oddzielny filmik. Zaczyna się to w ogóle od procesu kupowania albo wynajmowania domu albo mieszkania. To jest tutaj zupełnie inne. Więc powiem Wam tylko pokrótce, co tutaj znalazłam najdziwniejszego od samego początku. Pierwsza rzecz to jest to, że tutaj prawie w ogóle nie ma bloków. I mam tutaj na myśli takie bloki, które, nie wiem, mają powiedzmy 6 czy ileś tam pięter. Najwyższe bloki, jakie zwykle się tu spotyka, to są takie dwupiętrowe apartamentowce. A tak to jest po prostu bardzo dużo domków. I to mogą być takie domki jak szeregowce, które są połączone ze sobą, są mniejsze, ale wyższe. Też maks do dwóch pięter, albo po prostu wolno stojące domki. I to jest coś, co ja naprawdę bardzo lubię, bo można mieszkać bardzo blisko centrum, a dalej mieszkać w domu. Jak już się do takiego domu wchodzi, to coś, co na początku bardzo mnie dziwiło, w tej chwili się już przyzwyczaiłam, to jest, słuchajcie, brak przedpokoju. My akurat u siebie w domu mamy jako taki przedpokój, mamy tam szafę, do której możemy schować kurtki i buty, ale bardzo często, pamiętam jak szukaliśmy domu szczególnie, to się bardzo dziwiłam, że wchodziło się do domu prosto do salonu. Po prostu nie było w ogóle żadnego jakiegoś takiego przedsionka, jakiegoś miejsca, żeby zostawić ubrania.
I zauważyłam, że Amerykanie bardzo często nie mają szafy właśnie w przedpokoju, tylko trzymają swoje wszystkie ubrania, włączając to kurtki i buty, we własnej szafie w sypialni. Idąc dalej, będąc już w tym domu, słuchajcie, kontakty i włączniki, wyłączniki do świateł. To wygląda zdecydowanie inaczej niż w Polsce i oczywiście to na pewno wiecie, że jak przyjeżdżacie z Europy do Ameryki, to musicie mieć transformatorki i przetyczki, dlatego że to po pierwsze jest inne napięcie, niższe, tylko 120 V, a nie 220, więc część na przykład rzeczy takie jak suszarki do włosów nie będą Wam działać po prostu, bo włączycie je i będą robić tak bzzz, jakby się miały zaraz rozwalić, a to przez to, że po prostu jest za niskie napięcie. Rzeczy, które mają wbudowane transformatorki, na przykład, nie wiem, ładowarka do telefonu albo do laptopa, wymaga takiej przetyczki do końcówki od kontaktu. Sprawa odwrotna, jak jedziecie z jakimś urządzeniem amerykańskim do Europy, które nie ma transformatorka, to może się Wam spalić, dlatego że niższe napięcie zwykle nic urządzeniu nie zrobi, ale wyższe tak. Więc ja na przykład pamiętam, że kiedyś lokówkę sobie spaliłam w Polsce, bo ona była tylko na 120 V, ja ją podłączyłam do 220, no i lokówka przestała działać. Rzecz, którą uwielbiam, to jest młynek do jedzenia w zlewie. Jak na przykład obieram ziemniaki, to nie muszę ich obierać do kosza i się zastanawiać i potem zbierać wszystkie skórki, które mi wszędzie spadną. Obieram to wszystko w zlewie, spłukuję, mielę, koniec problemu. Inna rzecz, którą też uwielbiam, to jest suszarka, która zwykle jedzie w parze z pralką. To są najczęściej dwa oddzielne urządzenia, dlatego że to po prostu wszystko jest większe, również domy i po prostu jest na to miejsce. Suszarka, oprócz tego, że suszy rzeczy, dla mnie służy jako żelazko. Dlatego, że jeżeli się rzeczy z suszarki wyjmie od razu po tym, jak się wysuszą, to może nie koszule jakieś takie eleganckie, wyjściowe, ale takie zwykłe, codzienne sukienki czy bluzki są po prostu wyprasowane i nie mają zmarszczek. Także ja suszarkę uwielbiam. I jedno pomieszczenie, które zdecydowanie różni się od pomieszczeń europejskich albo polskich, to jest łazienka. Rzecz pierwsza, słuchajcie, toaleta jest tutaj zupełnie inna. Toalety publiczne często nie mają klapy, to jest tylko i wyłącznie po prostu ta część, na której się siada. I toalety publiczne zwykle są bardzo mało prywatne. Do takiego stopnia, że czasami to naprawdę jak się stoi, słuchajcie, to się stoi tylko dotąd. I naprawdę było to dla mnie niekomfortowe na samym początku. To szczególnie takie ekstremum, że te drzwi są aż tak, to się znajduje zwykle przy jakimś tam, nie wiem, miejscu, gdzie na przykład prom odpływa, widziałam taką toaletę, no tak, słuchajcie. Na Pike Markecie tu w Seattle, tam gdzie po prostu może być, nie wiem, dużo bezdomnych i ktoś może tam wejść do tej toalety, się zamknąć i jakieś nie wiadomo jakie rzeczy robić. Ale na przykład w pracy, gdzie na pewno żaden bezdomny nie wejdzie albo jakaś osoba podejrzana, też są toalety, które mają taką szparę na dole i na górze. Nie da się tak zamknąć zupełnie prywatnie w toalecie. Ja już się w tej chwili do tego przyzwyczaiłam i ma to zdecydowany plus. To jest to, że słuchajcie, jak ktoś tam sprząta, to po prostu może wjechać mopem, wylać tam jakąś wodę i całą podłogę porządnie umyć. Zwykle są kratki ściekowe.
Na podłodze i po prostu łatwiej utrzymać taką toaletę w czystości, dlatego to akurat rozumiem. No w domu oczywiście to już każdy sobie robi tak, jak chce. Ale toalety podwieszane, tak jak Duravit, my mamy Duravit wszędzie, bo po prostu jesteśmy z Europy i to znamy i to lubimy, są tutaj rzadkością i każdy, jak do nas przychodzi, to zawsze mówi: o Boże, jaką macie fajną toaletę, ja też chcę taką toaletę. Także toaleta podwieszana to jest trend, ale bardzo rzadki jeszcze cały czas tutaj. <laughs> Miary. Temperatura jest w Fahrenheitach.
Także na przykład właśnie jest 78 stopni, co jest odpowiednikiem 25.
Na początku dla mnie łatwo było zapamiętać, że 70 to jest 20 stopni, to jest tak przyjemnie na krótki rękaw, 32 to jest 0. Wszystko powyżej 70 to jest gorąco, wszystko poniżej 70 to jest taka jesień, wiosna, a poniżej 32, poniżej 0 to jest zima i zimno. Jednostki długości to są stopy, incze i mile. I to, co jest dziwne tutaj dla mnie, to jest to, że to nie są wielokrotności dziesiętne. Także na przykład stopa to jest 30 cm, stopa ma 12 inczów, waga to są funty i uncje i to też nie są wielokrotności dziesiętne. Mój syn, jak się urodził, ważył 6 funtów 8 uncji, czyli 6,5 funta, dlatego że 1 funt to jest 16 uncji. I to było 2,950. Nie da się tego też równo przeliczyć na kilogramy. To jest mniej więcej połowa, ale nie do końca. Także tak, weźcie sobie jakąś karteczkę z przelicznikami, jak chcecie mierzyć tutaj jakiekolwiek miary w Ameryce. Jak się pojedzie do Kanady na północ, wszystko jest normalnie w kilometrach, kilogramach, Celsjuszach. Także tam jest prosto. Rzecz, która jest na pewno też znanym wszystkim stereotypem amerykańskim, wszystko tutaj jest wielkie. I to, słuchajcie, jest zdecydowanie prawda. Samochody są tutaj ogromne. Ja pamiętam, że jak stanęłam kiedyś koło takiego pick-upa ogromnego, to po prostu byłam w szoku w ogóle, co to jest za wielki pojazd, jak samolot jakiś albo jakiś statek. Przez to, że te samochody są takie wielkie, to wszędzie są większe miejsca parkingowe, co dla mnie akurat jest super, bo wszędzie jest łatwo zaparkować. Większe pasy na ulicy, nie czuje się człowiek taki stłoczony, większe pobocza. To jest naprawdę fajne, ja, słuchajcie, to akurat bardzo tutaj lubię, ale rozumiem, dlaczego tutaj jest tak, a w Europie jest inaczej i wszystko jest mniejsze. Chodzi po prostu o gęstość zaludnienia i wykorzystanie terenu, który tutaj jest. W Europie jest tego terenu mniej do wykorzystania. Sklepy, centra handlowe, supermarkety, wszystko jest ogromne, ogromna ilość rzeczy na półkach. Costco, słuchajcie, to jest taki sklep porównywalny do Makro, tylko osoby indywidualne mogą tam też kupować, nie trzeba mieć firmy, żeby tam móc kupować. Słuchajcie, jak kiedyś zaczęłam paczkę chipsów na samym początku w tym Costco, która po prostu była taka dosłownie, no to byłam w szoku. <laughs> Muszę powiedzieć, że naprawdę to była wielka paczka jedzenia.
Tutaj kolejny ciekawy przykład z Costco. Jedyne 300 pigułek na ból głowy, albo 400 pigułek Apapu lub 500 w dwupaku, czyli 1000. A tutaj szampon w objętości litr 13.
Wracając do tematu restauracji, ogromne porcje, o tym mówiłam, że zawsze pudełko sobie można prosić i to nie jest żadne faux pas. Domy są wielkie. Pierwsze mieszkanie, które tutaj wynajmowaliśmy, miało 890 stóp kwadratowych, co jest mniej więcej równe metrom kwadratowym, jak podzieli się przez 10, także około 89-90 metrów kwadratowych. To jest duże mieszkanie. A to, słuchajcie, było mieszkanie, które miało salon z kuchnią i jedną sypialnię i jedną łazienkę. Także na 89 metrach mieszkania w Polsce, no to podejrzewam, że nawet 4 pokoje się zmieszczą. Tutaj jeden. No dwa. Bo ciekawostka, salon nie jest liczony jako pokój tutaj, więc jak szukacie mieszkania, domu, to mieszkanie, które jest reklamowane jako two bedroom, to jest mieszkanie, które ma salon i dwie sypialnie, dlatego nazywa się two bedroom. Także tak, w Ameryce wszystko jest wielkie. Na pewno słyszeliście gdzieś kiedyś o tym, jeżeli cokolwiek czytacie i interesujecie się Ameryką, to to, że Amerykanie to są pracoholicy. I ja niestety muszę się z tym zgodzić. Naprawdę ludzie pracują tutaj dużo. I to się różnie objawia. Niekoniecznie dużo godzin w ciągu dnia, bo to akurat mi się wydaje, że w Polsce ludzie dłużej pracują w ciągu dnia. Ja rzadko kiedy zostaję w pracy, słuchajcie, do, nie wiem, 6. I jak zostaję w pracy dłużej niż do 5, to jestem bardzo zła i uważam, że o Boże, jak ja muszę dużo pracować. Dlatego ogólnie wydaje mi się, że godziny pracy są tutaj lepsze, przynajmniej u mnie w pracy bardzo się na to zwraca uwagę. Ludzie natomiast nie biorą tutaj prawie w ogóle wakacji albo mało. Nigdy nie zapomnę tego, jak kiedyś u nas ktoś powiedział, po chyba 8 latach pracy, że pierwszy raz w życiu wziął 2 tygodnie wolnego. Jak ja kiedyś powiedziałam o tym, że w Polsce jest coś takiego, chodziło mi tutaj o grusze, o to, że czasem jak bierzesz 2 tygodnie wolnego, to firma ci jeszcze dopłaca, to wszystkim po prostu szczęki opadły. Absolutnie czegoś takiego tutaj nie ma. Jak zaczynasz pracę, to bardzo rzadko kiedy dostajesz cały swój urlop z góry, musisz sobie go zarobić, więc powiedzmy, jak masz te 15 dni urlopu, co jest takim standardem, tak naprawdę 10 dni to jest standard, 15 dają lepsze firmy na rok, to nie dostajesz tych 10 czy 15 dni od razu z góry, tylko dostajesz 1/12 tego na początku, na pierwszy miesiąc i potem co miesiąc albo tam co 2 tygodnie 1/24, to Ci się po prostu dodaje. Także na początku nie ma się praktycznie nic.
Za to na przykład pensja jest wypłacana często co 2 tygodnie.
Coś, o czym też muszę wspomnieć, bo to mnie bardzo dotyczy i dopiero co przez to przechodziłam, to jest, słuchajcie, beznadziejny urlop macierzyński. Moja firma jest bardzo hojna, daje mi miesiąc urlopu macierzyńskiego przed moim terminem porodu i potem 4,5 miesiąca i to są naprawdę bardzo dobre warunki. Ja pracuję w firmie farmaceutycznej, firmy IT też mają bardzo dobre polityki, jeśli chodzi o urlopy macierzyńskie, tacierzyńskie. Mój mąż miał 3 miesiące urlopu tacierzyńskiego. I coś, o czym jeszcze chciałam wspomnieć a propos pracy, ale to tak naprawdę przekłada się na całe życie, nie tylko na pracę. Niektórzy uważają Amerykanów za fałszywych ludzi.
I ja się z tym nie zgadzam. Moim zdaniem to jest mit i to jest nieprawda. Amerykanie są po prostu bardzo uprzejmi. I ciężko jest od nich usłyszeć na przykład: o Boże, co ty zrobiłeś, to jest beznadziejne. Rzadko kto zmiesza się tutaj z błotem. Jeżeli tak się stanie, to to jest wielkie faux pas, możesz pójść do HR-u i powiedzieć, że doświadczyłeś harassment. Także generalnie się tego nie robi. I ja osobiście uważam, że to jest bardzo dobre, bo ja nie mam ochoty, żeby ktoś mnie mieszał z błotem, nawet jak coś źle zrobię. Tutaj po prostu trzeba bardzo się skupiać i czytać między wierszami. Bo jeżeli ktoś ma do Ciebie jakiś zarzut, to jeżeli Ci to mówi, to mówi Ci to w taki sposób, że nie do końca możesz to wziąć jako coś złego. Dlatego, że pamiętam, jak swojego czasu trenowałam pływaczki synchroniczne tutejsze. Część z Was może wiedzieć, że ja kiedyś pływałam synchronicznie sama i przez pewien czas tutaj również byłam trenerką pływania synchronicznego. To coś, o czym nam mówiono od samego początku, to jest to, żeby dawać dzieciom tak zwane sandwich corrections. Sandwich corrections polegają na tym, że jeżeli musisz dziecko poprawić, to najpierw mówisz mu, co robi dobrze, to jest bułka kanapki, w środku mówisz mu, co robi źle i potem znowu mówisz mu, co robi dobrze, tak żeby dziecko się nie czuło źle z tym komentarzem. I myślę, że to jest coś, co jest stosowane w całym życiu amerykańskim, również w pracy. Amerykanie też bardzo lubią mówić o pracy. To jest taki temat, który bardzo łatwo każdemu przychodzi i bardzo często Amerykanie mówią o pracy. Rzecz, która jest inna niż to, co jest w Polsce, to jest to, że tutaj trochę inaczej wyglądają umowy o pracę. Tutaj w ogóle nie ma czegoś takiego jak kodeks pracy. Jest po prostu generalne prawo cywilne, które obowiązuje wszędzie i każdy może sobie opisać umowę o pracę tak, jak chce. Zwykle nie ma czegoś takiego jak wypowiedzenie, to jest coś, co jest grzecznościowe i obie strony mogą zakończyć i zamknąć umowę, kiedy chcą. Grzecznościowo uznaje się tak standardowo 2 tygodnie. Czegoś takiego jak 3 miesiące wypowiedzenia to tutaj, słuchajcie, nie ma. Ach, to się nagadałam dzisiaj. Piszcie, słuchajcie, w komentarzach, co Wy uznaliście za dziwne, przyjeżdżając do Ameryki, jakie znacie stereotypy amerykańskie. Zobaczymy, może jakaś fajna dyskusja się z tego wywiąże. A w międzyczasie oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, jak zwykle. Moje filmiki dominuje tematyka mamuśkowa ostatnio. Za każdym razem, jak gdzieś wyjeżdżamy, to coś z podróży zawsze tutaj wrzucam. No i takie ogólne właśnie tematy amerykańsko-polskie na moim kanale znajdziecie. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!